Słuchajcie, jest jedno takie miejsce, które naprawdę wyjątkowo często mi polecacie i podsyłaliście właśnie je, żeby tam pojechać i zjeść i to sprawdzić. Miejscem, o którym mówię, jest oczywiście Karczma Bida, czyli restauracja, która zebrała aż 25, prawie 25 tysięcy opinii. Musicie przyznać, że jest to w ogóle niebywała akcja, żeby jakaś restauracja miała aż tyle opinii i szczerze wydaje mi się, że może to zakrawa o jakiś, nie wiem, rekord w Polsce i jeszcze średnia robi tutaj robotę, bo jest 4 i 6 gwiazdki. Znajdujemy się w Bogucinie koło Lublina i to właśnie tutaj jest Karczma Bida, która słynie przede wszystkim z ogromnych porcji, z dobrych cen, no i z tego, że jest dobre. Pyszne podobno. Wszyscy to polecali. Chociaż jeden komentarz pod każdym filmem jest, żeby przyjechać do Bidy i że jest naprawdę dobrze. 25 zł trzeba zapłacić za taki barszczyk, 25 zł za żurek, 59 zł za taki talerz, za tak gigantyczną porcję płacimy 46 zł. I taki półmisek, no to uważam akurat za przegięcie, kosztuje 11 zł. 57 zł tutaj kosztuje ten talerz. 49 zł, proszę Państwa, kuchnia włoska, tym razem lasagna bolognese. Taki zestaw, czyli to wszystko, co tutaj widzicie, kosztuje 46 zł. 37 zł trzeba zapłacić tutaj za talerz, który teraz widzicie, czyli pierogi z mięsem.